Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z przepysznym przepisem. Będzie mianowicie to sos y, nadający się świetnie do mięs, placków ziemniaczanych, y, mięs z grilla czy też y, pieczonych. Y, Jest to mianowicie sos na bazie jogurtu, mięty i świeżego ogórka z odrobiną koperku. Mam nadzieję, że ten przepis przypadnie Wam do gustu, więc cóż, nie pozostaje nam nic innego, jak zaczynamy! Co będziemy potrzebować do takiego sosu? Parę gałązek świeżej mięty, jedna łyżka posiekanego koperku. Ja mam tutaj mrożony, jeżeli macie świeży, to super się nadaje do, takiej, do takiego wspaniałego, odświeżającego sosu. Do tego dwa mniejsze takie ogórki, ja mam tu to szklarniowe ogórki, możecie dodać trzy mniejsze gruntowe ogórki, jeżeli macie. Ponadto pieprz, sól do smaku, dwie łyżki kwaśnej śmietany i trzysta gramów greckiego jogurtu. Na początek umyte ogórki zetrzemy sobie na bardzo małych oczkach od tarki. Jeżeli chcecie grubsze, wyczuwalne te, te wiórki, to możecie na grubych oczkach sobie zetrzeć. Ja natomiast wolę w sosach mniejszą wyczuwalność takich ogórków. Chodzi to też o ten smak. Ten sos świetnie się nadaje, tak jak wspomniałam wcześniej, do grillowanych mięs, ale także wyśmienicie smakuje z odrobiną wędzonego łososia i placków ziemniaczanych. Zresztą ja Wam też pokażę, jak zrobić przepyszne placki ziemniaczane z młodziutkich ziemniaków. Oczekujcie tego filmiku. Ogórki już mam starte. Teraz sobie wyciśniemy ten, tą wodę porządnie. Nie potrzebujemy tej wody. Oczywiście tą wodę możecie sobie wypić, ona jest bardzo zdrowa. Do ogórków dodaję dwie łyżki solidne kwaśnej śmietany i do tego jogurt.
Mieszamy wstępnie. Dodaję koperek posiekany. Dodajemy sól, pieprz do smaku. I teraz skroję sobie miętę. Oderwię sobie te łodygi, tylko listki. Jeżeli macie małe, e, młode łodyżki, to, to nie musicie ich odrywać, ale takie zdrewniałe, to proponuję, żebyście podrywali. I siekamy. Mieszamy. Tak, moi drodzy, prezentuje się już skończony sos do mięs grilla albo też do przepysznych placków ziemniaczanych. Mam nadzieję, że ten przepis przypadnie Wam do gustu. Wypróbujecie ten przepis. Podzielcie się oczywiście swoją opinią, czy lubicie takie orzeźwiające sosy, dipy do, do mięs. Jeżeli lubicie bardzo taki świeży, miętowy smak, musicie dodać troszeczkę więcej mięty, żeby ona była bardziej wyrazista. Ale ja lubię taki delikatny posmak mięty, który się przebija pomiędzy koperkiem. Przepyszny sos, spróbujcie, a my widzimy się w kolejnych filmikach. Do zobaczenia. Pa!